Dzień dobry Państwu. Będziemy zaczynać, proszę Państwa. Spotykamy się dzisiaj u progu w zasadzie już wakacji z uzdolnioną młodzieżą z gminnych szkół podstawowych i gimnazjów, aby wręczyć im nagrody przyznane przez burmistrza Głubczyc, pana Adama Krupę. Chcemy w ten sposób uhonorować i docenić uczniów za ich całoroczny trud i wysiłek oraz za uzyskane sukcesy w kończącym się roku szkolnym w dziedzinie nauki, kultury i sportu. Pozwólcie Państwo, że przywitam najpierw zaproszonych gości. Witam serdecznie wiceburmistrza Głubczyc, pana Kazimierza Bedry. Witam przewodniczącą Komisji Oświaty i Kultury, panią Barbarę Piechaczek. Witam przewodniczącego Komisji Zdrowia i Sportu, pana Zbigniewa Serwetnickiego. To są te dwie komisje, który, które opiniowały wnioski o nagrody. Komisja Oświaty i Kultury w dziedzinie nauki i kultury, Komisja Sportu i Zdrowia w dziedzinie sportu. W sposób szczególny chciałem przywitać bohaterów dzisiejszej uroczystości, a więc uzdolnioną młodzież z naszych szkół podstawowych i trzecich klas gimnazjalnych. Serdecznie witamy. Witam również rodziców wyróżnionych uczniów. Witam dyrekcję oraz nauczycieli gminnych szkół podstawowych i gimnazjalnych. Witam również przedstawicieli lokalnych mediów. To jest pana Mariana Pospiszela z telewizji Pogranicze oraz pana Jana Waca, redaktora Głosu Głubczyc. Zanim rozpoczniemy wręczanie nagród, poproszę o zabranie głosu burmistrza Głubczyc, pana Kazimierza Bedry.
Witam wszystkich serdecznie. Pan dyrektor wszystkich przywitał. Ja też w imieniu swoim i pana burmistrza wszystkich serdecznie witam. Zebraliśmy dzisiaj się tutaj, aby podsumować waszą ciężką dziesięciomiesięczną pracę. Jesteście uczniami uzdolnionymi. Chciałbym wam pogratulować. Osiągnęliście sukces, wielki sukces, ale ten sukces został osiągnięty dzięki ciężkiej waszej pracy, dzięki wyrzeczeniom. Ale myślę, że w przyszłości owoce tej pracy będą widoczne. Gratuluję wam zaangażowania, chęci do nauki. Jesteście swoistego rodzaju elitą uczniowską, chlubą waszych szkół, szkół. Ale jest to wszystko okupione ciężką pracą. Dzisiejszy świat wymaga od nas ciągłej wiedzy, ciągłego doskonalenia się. Już wielka wiedza nie jest tylko potrzebna na stanowisku rzemieślniczym, inżynierskim, ale to jest ciągła wiedza z uwagi na innowacje i nowe technologie.
A młodzi, zdolni ludzie są poszukiwani na rynku pracy, a wy za kilka lat na ten rynek pracy wejdziecie. Zbliżają się wakacje. Wakacje to jest przywilej, to jest nagroda dla tych wszystkich, którzy ciężko pracowali. Ale nie zapominajcie o waszych talentach, o waszych pasjach. Rozwijajcie je i wspomagajcie. Apeluję również, uważajcie na tych wakacjach, bo współczesny świat niesie za sobą wiele zagrożeń. Abyśmy się mogli w przyszłym roku spotkać tutaj w podobnym gronie lub w tym samym. Jeżeli są tutaj absolwenci na tej sali, a są, pan dyrektor tutaj wskazał trzecie klasy, to życzę wam, bo to jest taki szczególny rok, dwie klasy wchodzą do szkół średnich, ósme i trzecie gimnazjum, abyście właściwie wybrali dalszą ścieżkę edukacyjną, abyście właściwie wybrali wasze szkoły, żebyście pamiętali o waszych nauczycielach i pamiętali o szkołach, która da wam podstawy do zdobywania dalszej wiedzy. Wszystkim z uwagi na wakacje życzę radosnych, pogodnych wakacji, ale także udanych urlopów. Wszystkiego, wszystkiego dobrego.
Proszę Państwa, dziękujemy panu burmistrzowi. Przystąpimy teraz do wręczania nagród. Jak już wspomniałem wcześniej, nagrody są przydzielane w trzech kategoriach. W dziedzinie nauki, kultury i sportu. I w każdej z tych dziedzin nagrody są trzystopniowe, czyli jest nagroda pierwszego stopnia, drugiego i trzeciego. I rozpoczniemy od nagród pierwszego stopnia w dziedzinie nauki i kultury. I ta nagroda wynosi, jest to nagroda finansowa i wynosi czterysta złotych. I zapraszam teraz wyczytanych uczniów o wystąpienie tutaj przed prezydium i poproszę pana burmistrza oraz przewodniczącą komisji o wręczenie nagród. I zapraszam Maję Tomaszewską, uczennicę Szkoły Podstawowej numer trzy, Tomasza Hołowacza ze Szkoły Podstawowej numer trzy, Dominika Skibińskiego z, ze szkoły numer trzy, ale to już jest klasa gimnazjalna, Wojciecha Rudzińskiego, Szkoła Podstawowa numer trzy, trzecia klasa gimnazjalna oraz Bartłomieja Sitnika, Szkoła Podstawowa numer trzy, trzecia klasa gimnazjalna. Jest Bartłomiej? Jeżeli nie ma, to nagroda zostanie przekazana, może jeszcze dołączy. I zapraszam jeszcze dwie osoby, które otrzymały nagrodę pierwszego stopnia w dziedzinie kultury, a są nimi Małgorzata Kubów ze Szkoły Podstawowej numer jeden Oraz Marta Kubów ze Szkoły Podstawowej numer trzy. I te nagrody w dziedzinie kultury to są za osiągnięcia w dziedzinie muzyki, to są nasze uzdolnione skrzypaczki, które uzyskują znamienite nagrody na konkursach nie tylko krajowych, ale międzynarodowych. Natomiast w dziedzinie nauki piątka wyróżniona to są laureaci konkursów przedmiotowych organizowanych przez Opolskiego Kuratora Oświaty. I tam jest matematyka, geografia i biologia. Proszę Państwa, wręczymy teraz nagrody pierwszego stopnia w kategorii sport, ale tych nagród jest trzydzieści osiem w sumie, więc wręczenie nastąpi w czterech grupach. Ze względu na ilość tych nagród, te nagrody w kategorii sport są troszeczkę niższe niż te w kategorii nauka i kultura niestety, ponieważ na obie pule były, była ta sama wysokość środków. I tutaj te nagrody wynoszą sto sześćdziesiąt złotych. I tak, zapraszam najpierw dziewięciu badmintonistów, którzy otrzymali nagrodę burmistrza pierwszego stopnia, a są nimi Julia Krawiec ze Szkoły Podstawowej numer jeden. Zapraszamy. Dawid Serafin ze Szkoły Podstawowej numer jeden. Maria Czyżowicz, szkoła numer jeden. Anna Paruszewska, również Szkoła Podstawowa numer jeden. Maja Naumczyk, S P jeden. Oskar Łyczkowski, Szkoła Podstawowa numer jeden. Natalia Raczkowska, szkoła numer jeden.
Łukasz Golas, Szkoła Podstawowa numer jeden i Emilia Nstowska, Szkoła Podstawowa numer dwa. A o wręczenie nagród poproszę pana burmistrza i przewodniczącego Komisji Zdrowia i Sportu, pana Zbigniewa Serwetnickiego. Proszę państwa, dołączył do nas jeszcze Bartłomiej Sitnik, który otrzymał nagrodę burmistrza w kategorii nauka, które, którą wręczaliśmy przed chwileczką. To zapraszam i poproszę również pana burmistrza o wręczenie tej nagrody. Bartłomiej jest również laureatem konkursów przedmiotowych organizowanych przez kuratorów. Proszę państwa, kontynuujemy wręczenie nagród w kategorii sport. Cały czas to są nagrody pierwszego stopnia. Teraz przechodzimy do dyscypliny taekwondo i tutaj mamy aż dwudziestu dwóch wyróżnionych sportowców, naszych uczniów. I pierwszą grupę poproszę o wystąpienie. Są nimi Amelia Ziółkowska, Szkoła Podstawowa numer jeden, Zuzanna Słodkowska, Szkoła Podstawowa numer dwa, Tomasz Witek, Szkoła Podstawowa numer dwa, Filip Kleczewski, Szkoła Podstawowa numer dwa, a ze Szkoły Podstawowej numer trzy Nikola Brewus, Wojciech Jano i Dominik Mazurkiewicz. Zapraszam również uczniów z zespołu szkół w Pietrowicach, którymi są Kacper Zakrzyk, Martyna Bernaść, Jakub Wtykło i Zuzanna Puk. Nagrody pierwszego stopnia w kategorii sport, dyscyplina taekwondo. O wręczenie poproszę burmistrza i przewodniczącego Komisji Sportu i Zdrowia. I kolejna grupa nagród pierwszego stopnia w kategorii sport, dyscyplina taekwondo. I to będą uczniowie wszyscy zespołu szkół w Pietrowicach. Więc zapraszam tutaj. Oskar Konik, Jakub Albert, Natalia Dudzik, Maciej Andrusiak, Oskar Zapotoczny, Miłosz Gawłowski, Angelika Olchowska, Anna Żłobicka, Łukasz Ostarek, Kacper Sowa, Aleksandra Dudzik. A o wręczenie poproszę również pana burmistrza i przewodniczącego Komisji Sportu.
Proszę Państwa, nagrody w kategorii sport zdominowane zostały w zasadzie przez dwie dyscypliny, przez badminton i taekwondo, ale mamy również osiągnięcia w innych dyscyplinach. Mianowicie pięciu uczniów uzyskało nagrodę burmistrza pierwszego stopnia w dyscyplinie karate. Zapraszam tutaj uczniów ze szkoły podstawowej numer jeden, którym jest Marta Fiet, ze szkoły podstawowej numer dwa Klaudiusz Leliński i trzech uczniów ze szkoły podstawowej numer trzy, a są nimi Halina Jung, Maja Kowalczyk i Wojciech Patryjach. To są nasi karatecy. I jeszcze nagrodę pierwszego stopnia otrzymała Wiktoria Piruk ze szkoły podstawowej numer jeden, dyscyplina piłka nożna, i Paweł Ślosarczyk ze szkoły podstawowej numer jeden w dyscyplinie tenis stołowy. Wiktoria jest ze szkoły podstawowej numer dwa. Nie wiem, czy powiedziałem z dwójki, czy z jedynki. Tak, dwa. Okay, także i to jest ostatnia grupa, która otrzymała nagrodę w kategorii sport pierwszego stopnia, a o wręczenie poproszę pana burmistrza i przewodniczącego Komisji Sportu. To były wszystkie nagrody pierwszego stopnia. Teraz wręczymy nagrody drugiego stopnia w kategorii nauka, kultura i sport. W sumie cztery nagrody drugiego stopnia zostały przyznane. I tak, w kategorii nauka nagrodę otrzymała Amelia Mikler ze szkoły podstawowej numer trzy. Zapraszamy.
W kategorii kultura nagrodę drugiego stopnia otrzymała Oliwia Prus oraz Luiza Lelińska. I obie, obie są uczennicami szkoły podstawowej numer trzy, reprezentują dyscyplinę taniec, natomiast Angelika Mikler to jest finalistka wojewódzkiego konkursu polonistycznego. Natomiast nagrodę drugiego stopnia w kategorii sport otrzymał uczeń szkoły podstawowej Hubert Lenartowicz, którego zapraszamy również. A o wręczenie nagród poproszę pana burmistrza i przewodniczącą Komisji Oświaty i Kultury. Proszę państwa, przyznane zostały również nagrody trzeciego stopnia i w sumie nagród trzeciego stopnia w kategorii nauka i kultura jest piętnaście i wręczymy je w dwóch grupach. Zapraszam teraz siedmiu uczniów, którzy otrzymali nagrodę trzeciego stopnia w kategorii nauka, a są nimi Marta Florczak, Julia Wrotniewska, Anna Paruszewska, Dominika Wiciak, Agnieszka Waliduda i Hanna Waliduda. I to są uczennice szkoły podstawowej numer jeden. Natomiast ze szkoły podstawowej numer dwa nagrodę otrzymał Filip Kleczewski. A o wręczenie poproszę pana burmistrza i przewodniczącą komisji. Jeżeli nie ma ucznia, jest rodzic, to oczywiście jak najbardziej.
I druga grupa uczniów, którzy otrzymali nagrodę trzeciego stopnia w kategorii nauka i kultura. Jest to trzech uczniów z nagrodami w kategorii nauka, a są nimi Łukasz Biernacki, Szkoła Podstawowa numer trzy, Oliwia Trynda, również Szkoła Podstawowa numer trzy, a z Zespołu Szkół w Pietrowicach Łukasz Ostarek, Anna Urbańczyk i Kinga Atłachowicz. Przyznane zostały również trzy nagrody w kategorii kultura, a otrzymują je Kacper Foryś z Zespołu Szkół w Pietrowicach, Paulina Kowalczyk ze Szkoły Podstawowej w Lisięcicach oraz Patrycja Kołcz ze Szkoły Podstawowej numer trzy. A nagrody wręczać będą burmistrz oraz przewodnicząca Komisji Oświaty i Kultury. I to były wszystkie nagrody, które przyznane były z okazji zakończenia roku szkolnego. Ja jeszcze raz serdecznie gratuluję wszystkim wyróżnionym wspaniałych sukcesów w kończącym się roku szkolnym. I to naprawdę to jest wasz sukces, ale jak to często w życiu bywa, każdy sukces ma często współautorów. I myślę tutaj o wychowawcach, nauczycielach, a także rodzicach, którzy są dumni naprawdę z waszych osiągnięć, a dzięki ich zaangażowaniu i pomocy możecie osiągać tak wspaniałe sukcesy. Także podziękujcie również współautorom waszych sukcesów brawami.
Zbliżamy się już do zakończenia dzisiejszej uroczystości, także jeszcze raz wszystkim Państwu gratuluję. Dziękuję za przyjęcie zaproszenia i udział w dzisiejszej uroczystości. Życzę wszystkim spokojnych, bezpiecznych wakacji, zasłużonego wypoczynku, tak żebyśmy w pełni sił i w komplecie mogli się spotkać drugiego września w dniu rozpoczęcia nowego roku szkolnego. Dziękuję bardzo.